Cześć, z tej strony jak zwykle Natalia i dzisiaj chciałam trochę poopowiadać Wam o Timie Burtonie, o reżyserze, który zajmował w moim nastoletnim sercu naprawdę wyjątkowe miejsce. I oglądanie jego filmów było jednym z tych pierwszych kroków, które robiłam w świat kinematografii, gdzie byłam w stanie rozróżnić styl twórcy.
Indywidualny
Wiecie, starałam się analizować, doszukiwać różnych kontekstów. I tak, zdecydowanie filmy Tima Burtona były tym, co mnie hipnotyzowało i przyciągało do kina. I dalej wiele z tych filmów, <laughs> nawet po latach, będzie dla mnie majstersztykiem kinematografii. Bo w sumie to uwielbiam groteskę, dziwność i taki gotycki vibe. A ten mroczny, często złowieszczy, abstrakcyjny i przerysowany styl Tima Burtona trafiał do mnie od najmłodszych lat. I może właśnie dlatego od jakiejś dekady ciężko wzdycham z tęsknoty, gdy wychodzę po burtonowskim filmie z kina.
Bo jego filmy gdzieś tak od 2010 roku, no nie powiem, że są złe, ale już nie są tak nasiąknięte tym nieszablonowym stylem, który tak mnie pociągał.
I pewnie gdzieś tam jest ta mroczna baśniowość, ale coś stało się z tymi nieszablonowymi bohaterami, którzy zrobili się jacyś tacy bardziej smutni i odpychający. No bo kiedyś ich mroczność i bycie outsiderami to nie były jedyne cechy. Gdzieś zapodział się ten też taki dobry czarny humor, który mnie bardzo bawił, a pojawiła się kiczowatość. I to wcale nie ta kiczowatość, która miała sens i dodawała tym opowieściom charakteru, ale jakaś taka właśnie bardzo nijaka. I w sumie całym przyczynkiem do opowiadania o Timie Burtonie jest ten najnowszy sok z Żuka, ale do tego przejdziemy sobie później, bo to taki trochę przydługi wstęp, ale chciałam w końcu przybliżyć wam kiedyś bądź co bądź mojego ulubionego reżysera i zrobimy sobie bardzo szybką przebieżkę po jego dziełach i tym, co w sumie nakręcił przez te wszystkie lata. Wiecie, biografia Tima Burtona odbija się w jego produkcjach. Jego styl i to, co pokazuje w swoich filmach, jest dość ściśle splecione z jego życiem i odczuciami. W wielu wywiadach na temat swoich filmów Tim Burton mówi, że ten film był dla niego bardzo osobisty, albo w ten film oddaje jakieś jego wewnętrzne ja. I praktycznie mówi to przy każdym filmie, ale okej.
Burton urodził się 25 sierpnia 1958 roku w południowej Kalifornii, w mieście Burbank.
Jego mama była właścicielką sklepu z, jakby to powiedzieć, kocimi bibelotami. Sam Burton mówił, że ten sklep był trochę bardziej creepy niż ciekawy. Wiecie, tam były jakieś figurki, karteczki, laleczki, pluszaki, akcesoria z kotami i dla kotów. Ale sklep zbankrutował, bo myślę, że w takim miasteczku małym chyba nie miał racji bytu.
A jego ojciec pracował dla Departamentu Parków Burbank.
Burton generalnie miał problemy z nawiązywaniem przyjaźni i lubił kontemplować życie zmarłych na cmentarzu. <laughs> Tak przynajmniej o sobie opowiadał. Już od najmłodszych lat fascynował się też brutalnymi horrorami w telewizji i w kinie, a jego rodzice mega się tym niepokoili. Chociaż w sumie dalej wielką tajemnicą jest to, dlaczego zamurowali mu okno w pokoju. Serio.
Mimo swojej introwertycznej natury, Burton też starał się socjalizować i spełniać różne normy społeczne i między innymi grał w piłkę wodną. Ale chyba też dlatego, że jego ojciec wcześniej był trenerem piłki, więc może to się stąd wzięło. Zapisał się on później do szkoły, którą w 1961 roku założył Walt Disney, czyli California Institute of Arts w Santa Clarita. W sumie się przyczyniło się to też do tego, że potem przez parę lat Burton pracował dla studia Disneya. Tutaj Burton nauczył się animować w sposób tak zwany disneyowski, korzystając z instrukcji animacji od niektórych z najwybitniejszych artystów studia tamtych czasów. Skupił się na animacji postaci, która była cechą charakterystyczną programu nauczania tej szkoły. Jednak to nie był początek przygody z animacją. Tom już doskonalił od najmłodszych lat. Pierwsze filmy kręcił przy pomocy animacji poklatkowej i taśmy 8 mm. Używał do tego gumowych figurek dinozaurów. I właśnie tak powstał jego pierwszy film, Wyspa doktora Agora. W stylu Burtona widać jego silną fascynację, jaką przeżywał Vincentem Price'em czy Edgarem Allanem Poe. W sumie duży wpływ na niego na pewno też miał fakt wychowania się u podnóża Hollywood, gdzie jak wiadomo granica między jawą a snem jest bardzo cienka. W 1982 roku Burton nakręcił czarno-biały film krótkometrażowy Vincent, którego narratorem był Vincent Price. Vincent jest rodzajem autobiograficznej opowieści fikcyjnej, w której można właśnie wiele dowiedzieć się o samym Burtonie, bo tak naprawdę, dokładnie jak wczytamy się w jego biografię, odkryjemy, że Vincent Malloy to tak naprawdę alter ego Burtona. Wspomniałam wam wcześniej, że Burton pracował jakiś czas dla Disneya. I do tego wątku będziemy w sumie wracać cały czas w jego artystycznej karierze, ale przyczynkiem do końca tej współpracy był Frankenweenie. No i to jest dosyć zabawne, bo ten wątek też będzie się później ciągnął. Ale ponieważ pierwszy raz nakręcił ją w 1984 roku, dyrektorzy Disneya stwierdzili, że jest zbyt przerażająca i dzieci będą się bały. I tak naprawdę wtedy skończyła się ich współpraca i myślę, że w tym momencie zrobiło mu to na dobre. <laughs> Ale to nie była w ogóle jedyna dziwna rzecz, którą Burton robił dla Disneya w tamtych czasach, bo uwaga, zrobił dla nich też wersję Jasia i Małgosi gdzieś na początku lat 80. I była to animacja poklatkowa, jak u Burtona, gdzie Jaś i Małgosia <laughs> walczą kung fu z czarownicą. No i Disney wyemitował to tylko raz w Halloween w 82 roku i nigdy więcej nie zostało to wyemitowane. W ogóle to przez bardzo wiele lat krążyły plotki, że to nie istniało i to nigdy nie miało miejsca, ale ktoś kiedyś się dogrzebał i znalazł to w jakichś archiwach i tak faktycznie to istnieje. W 1985 roku powstał film, który może nie dla wszystkich jest znany jak inne, Ale jest na tyle przełomowy, że nie można o nim nie wspomnieć, mówiąc o Burtonie, ponieważ jest to jego pierwszy film, który odniósł sukces. A najważniejsze, że pierwszy film, przy którym współpracował z Dannym Elfmanem i ta współpraca, jak wiecie, trwa po dziś dzień. A mówimy tutaj o filmie Wielka przygoda Pee Wee Hermana. Ten film w sumie właśnie otworzył mu drzwi do tego, że jego następne filmy były finansowane. I teraz rok 1988 i wcale nie mówię, że to jest najlepszy rok. <laughs> I powstało wybitne, kultowe dzieło Beetlejuice. I jest to film, który nie mógł zostać absolutnie zignorowany ani przez widzów, ani przez krytyków. A o jego wpływie na kulturę popularną chyba nie muszę wam wspominać. Nie muszę wam tutaj też streszczać fabuły, ale powiem wam o paru ciekawostkach. Nim Burtonowi w ogóle zwrócono uwagę na początkującego pewnego aktora komediowego, którym wtedy był Michael Keaton, proponowano mu między innymi do roli Beetlejuice'a Sammy'ego Davisa Jr., takiego gościa z Rat Pack. I w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Keaton tak naprawdę nie nazywa się Michael Keaton, tylko nazywa się Michael Douglas, ale no Hollywood nie mogło udźwignąć dwóch Michaelów Douglasów, więc musiał przyjąć pseudonim. Ale wracając do obsady, jedną z kandydatek do roli Lidii była, uwaga, Sarah Jessica Parker. I jakoś nie mogę sobie tego wyobrazić. Teraz jeszcze w ogóle patrząc po latach na ten sequel. No ale dobra. Delia Deetz w ogóle miała grać Anjelica Huston. Będziecie ją kojarzyć, później grała Morticia Addams, ale się pochorowała, no i na jej miejsce wskoczyła Catherine O'Hara, która, no doskonale wiemy, też była świetna.
Nasz główny bohater, czyli Żuko Soczek, pojawił się na ekranie tylko przez nieco ponad 14 minut łącznie, a wiele dialogów Keatona było również improwizowanych.
Sam film w głowie Burtona miał być wzorowany na horrorach klasy B, czego się konsekwentnie trzymał przy tej produkcji i to widać. W ogóle cały ten film to się mega opłacił, bo powstał przy budżecie 15 milionów dolarów i zarobił 74 miliony dolarów prawie w USA, co uczyniło go 10. najbardziej dochodowym filmem roku 88. No i Sok z Żuka skończył z Oscarem za charakteryzację. Oczywiście najbardziej zasłużonym za tą charakteryzację, no bo wiadomo, była fenomenalna. Nasz Sok z Żuka doczekał się też animacji, którą też Burton nadzorował i ją uwielbiam, a także musicalu na Broadwayu, który jest genialny. Uwielbiam piosenki stamtąd i o ile wiemy, doczekał się też drugiej części, o której będziemy mówić na samym końcu, bo to najnowsza produkcja. A teraz przejdźmy sobie do moich ukochanych filmów ze świata Batmana. I tak, te filmy burtonowskie, mimo tego, że wiecie, jest cała masa innych ekranizacji Batmana, te są moje ulubione. Gdy Burton wypuszczał Sok z Żuka, już pracował sobie nad Batmanem, ale nie miał jeszcze zielonego światła od Warnera.
Dopiero ten kasowy sukces Soku z Żuka mu je dał, bo wiecie, kasa, misiu, kasa, nie? No więc wiadomo było, że nikt nie będzie dawał kasy na tak duży, duży projekt, jeżeli okaże się, że inne, no jakby Burton nie będzie wziętym reżyserem. Wiecie, więc 35 lat temu powstał Batman Tima Burtona. Film, który zmienił postrzeganie kina superbohaterskiego. I jest taki śmieszny fakt w kontekście tego, który działa do tej pory na fandom. Czyli jak wybrano Keatona na Batmana, który dziś jest uznawany przez wielu za jeden z najgenialniejszych wyborów do tej roli, to no, fandom miał ogromny ból pewnej części ciała. Ale co? Udało się i jakby po fakcie nikt już na to nie narzeka i wszyscy są zadowoleni. A do tej pory tak to działa. Jakieś castingi to wszyscy się bulwersują. Batman był wielkim sukcesem, o czym mogą świadczyć jego zarobki. Film w weekend otwarcia zarobił 40, prawie 3 miliony dolarów. Stał się filmem, który w ogóle najszybciej w historii zarobił 100 milionów dolarów, osiągając ten wynik w 10 dni. I był to najlepiej zarabiający film na podstawie komiksów DC do czasu Mrocznego Rycerza z 2008 roku, czyli taki kawał czasu. I nikt z nas pewnie nie ma żadnych wątpliwości, że jak ten film Burtona, Batman jest świetny. Ale moim zdaniem był on tylko drogą dodania nam czegoś jeszcze lepszego, czyli powrotu Batmana. I ja wiem, że nie wszyscy się ze mną zgodzą, ale kocham powrót Batmana. Ten film dla mnie wizualnie i klimatycznie to jest majstersztyk, a Pingwin Danny'ego DeVito to jest mistrzowska kreacja. Kolejnych Batmanów Burton już nie dostał, ponieważ Warner Bros. Uznał, uwaga, że były zbyt mroczne i niebezpieczne dla dzieci. I jak wiemy, schedę po nim przyjął Schumacher, który miał być bardziej atrakcyjny dla nastolatków. Ja tutaj sobie to już przemilczę. I może nie ma tu aż tyle burtonowskich dziwactw, ale jednak jest tu widziana ta jego fascynacja niemieckim ekspresjonizmem, groteską i najważniejsza, świetna kreacja bohaterów. A propos w ogóle nietuzinkowej kreacji bohaterów i niemieckiego ekspresjonizmu. Pomiędzy Batmanami powstał film, który uznawany jest za jego arcydzieło i najlepszy film wszechczasów, który on stworzył, czyli Edward Nożycoręki, w którym po raz pierwszy u Burtona pojawił się Johnny Depp. Aż do roli Jacka Sparrowa był nierozerwalnie kojarzony z Burtonem. Edward Nożycoręki to taka baśń o samotności, inności i ona mega poruszyła serca ludzi. Ten wizualny masterpiece był szczytem złotej ery Tima Burtona i do tej pory jest uznawany za krytyków za jego naprawdę największe dzieło. To jakby do dzisiaj. A on zaś twierdzi, że to jest jego najbardziej osobiste dzieło, przy czym, tak jak wam mówiłam, co czytam wywiad po każdym filmie Burtona, to tak mówi o każdym swoim filmie, ale okej. Zostając przy produkcjach, które u mnie jest must have na święta, czyli tak jak Edward Nożycoręki, bo to jest film, który po prostu jest u mnie must have na święta, Jest też miasteczko Halloween. I jak wiele osób się myli, uważa, że Burton był reżyserem Nightmare Before Christmas, ale to jest nieprawda, bo był scenarzystą i mocno współpracował przy tym projekcie. Reżyserem był Henry Selick. I to, jak określa się powstanie tego filmu, taki tekst, który najbardziej mi się podoba w tym kontekście, to, że Burton złożył jajo, a Selick przez 2 lata je wysiadywał. To pokazuje, jak ten film powstawał, tak? Że to jednak mimo wszystko jest ich wspólne dziecko, ale Selick jest reżyserem, nie był to Burton. Elfman napisał muzykę, a także w sumie śpiewał. Użyczył śpiewanego głosu Jackowi. I tu wracamy w ogóle do wątku Disneya i Burtona, bo Nightmare Before Christmas miał być filmem Disneya i miał zostać wydany jako animowany film Disneya, a potem firma zaczęła się obawiać, że to będzie zbyt straszne dla dzieci, a przez to nieodpowiednie dla marki Disney i zamiast tego wydali go pod swoją marką Touchstone Pictures, które wykorzystywali wtedy do bardziej dorosłych projektów, którzy nie chcieli, żeby za bardzo kojarzyło się z Disneyem. The Nightmare Before Christmas był nominowany do jednego Oscara za najlepsze efekty wizualne, a przegrał z Parkiem Jurajskim. I należy również tutaj zauważyć,
że było to przed powstaniem kategorii najlepszy film animowany, więc nie mógł być nominowany w tej kategorii.
Pomysł na sequel pojawiały się od lat. W 2001 roku mówiono o tym, że Disney zrobi animowany komputerowy sequel, ale Burton ich od tego odwiódł i powiedział, że on nie będzie robił po prostu tego w sposób animowany, musi to być taki w sensie komputerowo, musi to być animacja poklatkowa. Pomysł pojawił się znowu w 2019 roku, ale od tego czasu nie mam jakichś większych informacji, czy to powstaje. W roku 1994 Burton nakręcił nietuzinkową biografię Eda Wooda, człowieka postrzeganego jako najgorszy reżyser na świecie. Jednak Burton potrafił przemycić tą, jakby przeinaczyć tą smutną i pesymistyczną historię w dzieje człowieka, który był marzycielem i mimo kłód rzucanych mu przez nogi przez los, zrobił to, co kochał, czyli kręcił filmy. I ten słodko-gorzki obraz nie stał się może kasowym hitem, ale jest ponadczasowym klasykiem. Twierdzi się w ogóle, że Burton mocno się wczuł w ogóle w skórę Eda Wooda i jego vibe było czuć potem podczas kręcenia jego innych filmów. Na przykład 2 lata później Marsjanie atakują. I ludzie mówią, że w ogóle on po prostu tam był taki bardzo Ed Woodowy. No i Marsjanie atakują to jest film, który jest pastiszem i ukłonem też znowu w stronę kina klasy B, ale tym razem science fiction. I pomimo gwiazdorskiej obsady w tym filmie otrzymał on dość średnie oceny, ale jednak po latach myślę, że On dostał ten status kultowego. W roku 99 dostaliśmy film Sleepy Hollow, po polsku chyba się nazywa, tak, nazywa się Jeździec bez głowy. I tu muszę wam powiedzieć, że tu odważę się powiedzieć, że to jest dla mnie jeden z ostatnich filmów Burtona w tak zwanym, robię tutaj cudzysłów, jego stylu. Uważam, że po tym filmie było widać tą zmianę artystyczną, choć wiecie, mój najukochańszy film Burtona jeszcze, jeszcze kawałeczek przed nami. No i wiecie, dużymi krokami zbliżamy się do tego, kiedy Johnny Depp zmienia się w Jacka Sparrowa. I to nie tylko w Piratach z Karaibów. Ale Sleepy Hollow miało ten niesamowity klimat, tą mroczną atmosferę i ten świetny czarny humor. Swoją drogą od 2 lat Paramount coś przebąkuje o reboocie Jeźdźca bez głowy, ale chyba bez Burtona przy sterach. Następnym filmem na koncie Burtona była Planeta Małp. No i co ja wam mogę powiedzieć? Ja nie przepadam za Planetą Małp i w ogóle nie przepadam za całym tym uniwersum, jeżeli tak to można nazwać. Burtonowska wersja może też nie jest najlepsza, bo ani nie była dobrze przyjęta przez krytyków, ani dobrze nie zarobiła. Ale jeżeli mowa o wybitnych dziełach, to tak. Film, który jest moim ukochanym filmem w dorobku Tima Burtona i w ogóle jest na liście moich ukochanych filmów wszechczasów. I mówię tu o filmie Duża Ryba. W roli głównej syna, który próbuje połapać się w historii życia swojego ojca i odgadnąć, czy to co jest prawdą, co nie, wystąpił Ewan McGregor. Film początkowo był proponowany w ogóle Spielbergowi. Ten był bardzo zajęty i pałeczkę przejął Tim Burton. Tematem filmu, wiecie, jest pojednanie umierającego ojca z synem i to miało bardzo, bardzo duże znaczenie dla Burtona, ponieważ w 2000 roku zmarł jego ojciec. I ten film dla mnie w ogóle jest taką baśniową opowieścią, próbującą wydobyć dziecko z dorosłego. I mimo całej swojej dziwaczności, którą ma, kocham w tym filmie to, że wywołuje on we mnie tak wiele emocji, takich i pozytywnych, i takiego bardzo dużo takiej refleksji. I bez żadnego wstydu. Powiem wam to jest mój ukochany film Burtona. I jeżeli wam nie udało się go jeszcze zobaczyć, to polecam. To jest naprawdę wyjątkowe dzieło. 2005 rok. To jest rok dwóch wyjątkowych projektów Tima Burtona. Pierwszy z nich to jest Gnijąca Panna Młoda, czyli taka przegenialna, słodko-gorzka animacja poklatkowa.
Ciekawostka. Film został nominowany do Oscara i razem z Ruchomym Zamkiem Hauru przegrali z Wallace i Gromit Klątwa Królika.
Zaraz, zaraz. I to ma być coś złego? <laughs> Wiem, Natalia, że specjalnie ze względu na mnie dałaś tę ciekawostkę. Cześć, jestem Jacek, montuję ten film. Ruchomy Zamek Hauru, Pik Miyazaki. Gnijąca Panna Młoda też świetny film, ale umówmy się, Wallace i Gromit.
Peak Aardmana. DreamWorks wtedy chciałby robić takie filmy jak Wallace i Gromit, Klątwa Królika. Nie zrozumcie mnie źle, wszystkie trzy rewelacyjne, ale umówmy się, no, wygrał lepszy. No. Sorry Natalia, rzeczywistości nie oszukasz.
A drugi film, który wyszedł w tym roku spod ręki Burtona, to był Charlie i fabryka czekolady. I nie wspominałam wam tego tutaj chyba wcześniej, ale Burton bardzo, bardzo lubił twórczość Roalda Dahla i doktora Seussa. Swoją drogą też bardzo lubię tych dwóch autorów i może dlatego zawsze było mi tak blisko do twórczości Burtona? Muszę się nad tym głębiej chyba zastanowić. W każdym razie ta surrealistyczna i odjechana adaptacja książki Dahla całkiem dobrze została odebrana i myślę, że zapisze się w pamięci też jako kultowa. I powtórzę tutaj tak troszeczkę za amerykańską Wikipedią. Burton zaprosił do współpracy swoich stałych jakby współpracowników, czyli Deppa i Danny'ego Elfmana. Charlie i Fabryka Czekolady to pierwszy film muzyczny wyreżyserowany przez Burtona i pierwszy raz od czasu The Nightmare Before Christmas, kiedy Elfman przyczynił się do powstania ścieżki dźwiękowej filmu, wykorzystując napisane przez siebie piosenki i wykorzystał swój wokal.
Burton był pierwszym i jedynym reżyserem, z którego spadkobiercy Dahla byli zadowoleni. Wcześniej wyprodukował on inną adaptację autora, Jakubek i Brzoskwinia Olbrzymka, o której zapomniałam wam wcześniej wspomnieć, i robił to dla Disneya z Henrym Selickiem. No i tak jak Roald Dahl nie lubił filmu z 1971 roku, ponieważ odbiegał on od fabuły książki. No więc Charlie Fabryka Czekolady nadal pozostaje drugim, najbardziej dochodowym filmem Tima Burtona do tej pory.
Rok 2007. I on przyniósł nam musicalowy slasher, czyli Sweeney Todd, demoniczny Golibroda z Fleet Street.
I tak naprawdę ten projekt kiełkował w głowie Burtona już od lat 80.
I udało mu się to zrealizować, gdy DreamWorks zastąpił nim w tym projekcie Sama Mendesa, bo tak naprawdę to sam Mendes miał robić Sweeney Todda. Akurat Burton był wolny, bo jego film Ripley's Believe or Not zostało kancelowane po tym, jak przekroczył budżet.
2010 rok to rok, w którym powstała Alicja w Krainie Czarów, która śmiało można powiedzieć, że zapoczątkowała trend współczesnych remake'ów live action na podstawie animacji.
I w czasie, kiedy Burton pracował u Disneya nad Alicją, robił też dla nich, uwaga, pełnometrażowy remake jego krótkometrażówki Frankenweenie z 84, z której, jak wspominałam, wtedy się rozstali. I Frankenweenie był pierwszą w ogóle animacją poklatkową, która została wypuszczona do IMAXa. Okej, a teraz pora na to, żebyśmy pogadali o filmie Mroczne Cienie. Mroczne Cienie, film z 2012 roku. Film, w których Burton wpakował wszystkich swoich ulubionych aktorów i aktorki, zaangażował Elfmana, dał dużo surrealizmu, mroczności, czarnego humoru. I co mogło pójść nie tak? No nie wiem. Może brak fajnej i spójnej fabuły? No nie wiem, taka niezdrowa przesada?
Albo to, że Depp, który już od jakiegoś czasu nie potrafił przestać być Jackiem Sparrowem, stał się nudny. I jasne, film wizualnie w sumie wygląda super i przez jakiś czas traktowałam go jak takie, wiecie, guilty pleasure. Ale faktem jest, że film naprawdę był mega średniakiem i chwilę później dostaliśmy Wielkie Oczy z Amy Adams i Christopherem Waltzem. I ten film, który już był całkiem dobrą biografią, wzbudzał we mnie nadzieję, że może jednak Burton się nie skończył i że może Mroczne Cienie to taki wypadek przy pracy. No ale chwilę później dostaliśmy
Osobliwy dom pani Peregrine na podstawie powieści Ransoma Riggsa.
I mega mnie to wtedy ucieszyło, bo ja uwielbiam te książki. Zwiastun wyglądał obiecująco, tak wiecie, mroczno, surrealistycznie i fantastycznie i baśniowo. Czyli to, co ja, wiecie, uwielbiam. No i tutaj chyba przeżyłam największe rozczarowanie Burtonem, bo film, którym pokładam takie nadzieje dla wizualnej uczty i genialnych dialogów i takiego lekko odjechanego, makabrycznego, nie wiem, groteskowego stylu, jakichś takich właśnie wyszukanych scen. Po prostu totalnie się przejechałam, bo to był totalnie nieangażujący średniak z totalnie zmarnowanym potencjałem. No i wiecie, może nie ma on jakoś bardzo złych ocen, ale w moich oczach pozostanie chyba największym rozczarowaniem Burtonem. I to jest prawdopodobnie ten moment, gdzie zaczęłam tracić serce dla twórczości Burtona i taką obawę, że może jednak jak Burton sobie siadł na jakiejś ławeczce rezerwowych i czeka na jakieś objawienie. No i chyba wcale nie pomogło mi przy tym, jak dostaliśmy kolejny film live action Burtona dla Disneya, czyli Dumbo. I to chyba nie tylko ja za bardzo tego filmu nie polubiłam. No chociaż wiecie, tam w niektórych opiniach krytyków można było przeczytać, że to jeden z lepszych filmów Burtona ostatniej dekady. A akurat się z tym totalnie nie zgadzam. A w jednym z wywiadów Burton przyznał znowu, że tym razem kończy pracę z Disneyem i to już tak na dobre, bo nie są w stanie się dogadać w jakiś kreatywny sposób i on się czuje uwięziony przez tą korporacyjną bańkę. No ale czy faktycznie rozstali się na dobre? No ja myślę, że to się, wiecie, jeszcze okaże. Hollywood się co chwilę zmienia. Jedziemy do końca, bo teraz dwie ostatnie produkcje, w których przebyje chyba nowa muza Burtona, czyli Jenna Ortega. Bo widzicie, w 2022 roku dostaliśmy serial Wednesday dla Netflixa. I jest to pierwszy projekt serialowy Burtona od lat 80. I wszyscy wiemy doskonale, że wypadło to naprawdę dobrze. Swoją drogą Burton już dwukrotnie miał być angażowany w projekty związane z rodziną Addamsów. I pierwszy film, który miał reżyserować, kolidował z jego pracami nad Batmanami. Tam w ogóle bardzo dużo filmów kolidowało, które miał robić Burton właśnie z pracami nad Batmanami.
A drugi raz film, który miał być animacją poklatkową, nie doszedł do skutku ze względu na różnice wizualne między Burtonem i studiem Illumination. Tak, tym Illumination od Minionków.
A na to, żeby Burton wziął Addamsów w swoje ręce, fani czekali od bardzo dawna. I nie będę was kłamać, ja się koszmarnie bałam, że Burton totalnie nie będzie już w stanie robić produkcji, które będą mnie bawić i cieszyć wizualnie. No i chyba na szczęście się pomyliłam. I może Wednesday nie jest jakimś takim top of the top burtonowskiej twórczości, ale faktycznie jest bardzo satysfakcjonująca i jest to dobry powrót Burtona. Serial będzie kontynuowany i zobaczymy, czy dalej będzie równie dobry. No i nasze najnowsze dzieło, czyli Beetlejuice Beetlejuice. Po 36 latach Żukosoczek wrócił do kin. Burton już chciał tak naprawdę stworzyć sequel w 91 roku, opowiadający o przeprowadzce Ditzów na Hawaje, gdzie mieli otworzyć hotel i film miał się nazywać, uwaga, bardzo odkrywczo, Sok z żuka na Hawajach. No, ale przeszkodził mu Batman. I tak, plany na kolejną część czekały aż do teraz. No jak to wypadło? Jak na mój gust, zaskakująco dobrze. Naprawdę dobrze się bawiłam i w kinie, i po kinie, bo w sumie przypominając sobie różne sceny, dalej mnie troszeczkę łapie śmiechawka. Choć powiem wam, że najlepiej dla mnie wypadają elementy, które są odgrzewanym kotletem z 88 roku. Te sceny, te rzeczy, które były w 88 i są tutaj powtórzone, są najlepsze. I brakuje mi też chyba jakiejś chwytliwej muzyki, takich chwytliwych kawałków, jak były z pierwszej części. No i totalnie dla mnie Bellucci i Dafoe w tej produkcji są zbędni. Nie wiem, co oni tam robią. W sensie, jakby ich nie było, to nic by się nie zmieniło. Jednak dalej to naprawdę całkiem niezły film, w którym z całą pewnością czuć Burtona, ale takiego trochę pomieszanego. Z tego jego wizją niemieckiego ekspresjonizmu groteski i tego nowego stylu ostatnich lat, który no ja nie do końca mogę pokochać.
Dobra, nie będę was tutaj więcej zanudzać.
Ale chciałam wspomnieć jeszcze na koniec takie przemyślenie. Burton zrobił też teledyski dla mojego ukochanego zespołu The Killers. I tak myślę, że te ścieżki takie twórcze Burtona gdzieś krzyżują się z tym, co ja bardzo lubię. Bo może z Burtonem ostatnio mi wizualnie nie po drodze, ale to nie jest chyba tak, że go całkiem skreśliłam. Bo no właśnie tak jak wam o tym wszystkim opowiadam, myślę sobie teraz, że mam chyba z nim jednak więcej wspólnego niż myślałam. Dzięki za wysłuchanie. Napiszcie proszę w komentarzach, co myślicie o takiej formie podcastowej moich felietonów. No i oczywiście o czym byście chcieli posłuchać. Do zobaczenia. Dzięki, cześć.